Maciuś, nie widzę cię!
Radek! Radek!
Maciuś!
Radek, chodź!
Maciuś, idę, nadciągam z siłą wodospadu!
Radek, chodź, tylko cicho!
Cichusieńko!
Radek! Chodź, se jeszcze ziab dziabniemy po jednym.
Maciuś!
Siuś.
Maciuś!
Robiłem już.
Nie, nie mówiłeś, żeby dziabać po jednym.
Tak.
Ja już bym nie dziabał, ja nie jestem pewien.
Ale ja jestem pewien. Na czterdzieści procent.
Maciuś, jak ty byś był pewien na dziewięćdziesiąt sześć,
A to trzeba trochę dolać.
jak się doleje, to się nie rozleje.
O, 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 o.
Nie, nie, Maciuś, ja będę leciał chyba już, bo, bo czuję, że coś mnie tak do...
Radek, ty się boisz mojej żony.
Nie!
Boisz się.
Nie!
Tyś, tyś, tyś.
Nie! Maciuś, tylko ja mam wrażenie, ja mam wrażenie, że ja ją widzę.
I co?
Piękna kobieta.
To ty chyba widzisz jakąś inną. E, bo <laughs>
Mhm.
moja żona jest przede wszystkim mądra.
Mądry.
I dlatego należy zwracać się do niej z szacunkiem.
Z szacunkiem, tak?
Z szacunkiem.
To się już z szacunkiem i z panem Radkiem pożegnaj.
Ex nobile et spiritus.
Ty pijusie jeden.
Takeś mnie pożegnał, że mi prawie pijuska spadła.
Z szacunkiem, Radek, z szacunkiem.
Z szacunkiem pożegnać się mam. Szacunkiem. To jest pier... Z pierwszym pianiem koguta jutro wstać muszę. Zatem będę opuszczał szanownych państwa domostwo.
Radek!